Settling into meditation,
Zaczynając medytować, rozmyślam o ludzkości i o wszystkich żywych istotach, jakby były wielkim zielonym drzewem.
I reflect upon humanity and all living beings as being a, a big green tree. I see the vitality and the life force in this tree of life.
Widzę witalną energię i siłę życia tego drzewa życia.
I send my thoughts
Wysyłam swoje myśli
deep into the roots of the tree.
głęboko do korzeni drzewa.
I connect to the seed of the tree,
Łączę się z nasionem drzewa
and I let my thoughts become as still as a seed.
i moje myśli stają się nieruchome jak nasiono.
I stay here with my mind for a while, enjoying the quietness.
Przez chwilę pozostaję tu swoim umysłem, rozkoszuję się ciszą.
As the seed of my thoughts starts to grow,
Gdy nasiono moich myśli zaczyna kiełkować, czuję odpowiedzialność za wspieranie drzewa życia.
I feel the responsibility of supporting the tree of life. I decide to remain a supporter of this new growing tree of life.
Decyduję, że będę sprzymierzeńcem tego nowego, rosnącego drzewa życia.